Czy zdarzyło ci się kiedyś spojrzeć w niebo i powiedzieć: Boże, nie mogę już tego znieść? Czy miałeś kiedyś wrażenie, że wszystkie drzwi były zamknięte, a cisza na niebie była ogłuszająca? Jeśli ta modlitwa znalazła cię dzisiaj, to nie jest przypadek. W twoim życiu wydarzy się coś nadprzyrodzonego. Po tej modlitwie niemożliwe stanie się rzeczywistością. Powiedzenie tego może wydawać się odważne, ale mówię to z wiarą i zachęcam cię, abyś zrobił to samo. Napisz tutaj w komentarzu Amen i nie zostawiaj go do końca. Bóg ma teraz w zanadrzu coś niezwykłego dla twojego serca. To nie jest kolejne piękne przesłanie. To Boże spotkanie, wezwanie wiara, ma mieć nadzieję i do przywrócenie tego, w co wierzyłeś, zostało już utracone. W trakcie czytania coś niewidzialnego zaczyna się poruszać. Być może walczysz o leczenie, co według lekarzy było niemożliwe. Być może dusią cię długi i nawet nie wiesz, jak opłacisz rachunki w przyszłym tygodniu. Może się zdarzyć, że twoje serce zostanie zranione zdradą, porzuceniem lub niesprawiedliwością. Bez względu na to, z czym zmagasz się, Bóg słyszy twoje wołanie. I uwierz mi, cuda to nie są historie z przeszłości. Dzieje się tak każdego dnia, a dzisiaj może być twój dzień. Modlitwa, o którą będziemy mówić, niemożliwe przyczyny. Te, których nikt inny nie jest w stanie rozwiązać, ale które dla Boga są jedynie okazją do pokazania swojej mocy. Nie ma znaczenia, jak daleko jesteś, ile błędów popełniłeś i ile razy poniosłeś porażkę. Liczy się to, że zaszedłeś tak daleko, a Bóg nie marnuje spotkań. Czy jesteś gotowy, aby niebo otworzyło się nad twoim życiem? Zostań ze mną do końca i pozwól, aby każde słowo zapadło ci w pamięć. Twoje zwycięstwo może być o krok od modlitwy. Znasz to uczucie, że wszystko się kończy? Czy pieniądze ledwo wystarczą na zakup podstawowych rzeczy? Zapał nie wytrzymuje już ani jednego dnia więcej, a nawet wiary wydaje się mało. Bo właśnie na tej suchej ziemi Bóg lubi sadzić swoich największych cuda. Nie potrzebuje obfitości, żeby działać. To, czego potrzebuje wiara. Pamiętacie wdowę z Sarepty z 1 Król 17? Zbierała drewno na opał, żeby przygotować ostatni posiłek dla siebie i syna. Potem spodziewał się śmierci. Ale Bóg posyła proroka Eliasza i spójrz na próbę, prosi o tę odrobinę, którą ona ma.
Wydaje się to szalone, ale dając trochę, otrzymała wiele. Nie zabrakło oleju, nie zabrakło mąki. To zaopatrzenie miało to miejsce codziennie, na pamiątkę Bożej opieki. To uczy cię, że to, co masz dzisiaj, bez względu na to, jak małe może się wydawać, jest już materiałem na cud. Możesz pomyśleć, ale mam tylko kilka monet, tylko odrobinkę nadziei, tylko odrobinę siły. No cóż, wiedz, wystarczy. Bóg nie jest pod wrażeniem ilości. On reaguje wiara szczery ile razy w historii biblijnej, a nawet w prawdziwym życiu widzimy to powtarzające się. Ludzi, którzy w ludzkich oczach nie mieli absolutnie nic, ale byli pełni wiary. I Bóg się rozmnożył, pomnażał siły, zasoby i możliwości. Tam, gdzie był niedostatek, On przyniósł przywrócenie. Chcesz praktyczny przykład? Zacznij od bycia wdzięcznym za małe rzeczy. Wydaje się to sprzeczne, prawda? Ale wdzięczność przyciąga nadprzyrodzony. Zamiast narzekać na niską pensję, bądź za nią wdzięczny. Zamiast tarzać się w bólu straty, bądź wdzięczny, że wciąż stoisz. Ten akt aktywuje coś duchowego. To tak, jakby powiedzieć: Panie, ufam Tobie, choć tego nie widzę. Boga nie ograniczają Twoje konta, raporty bankowe, ani to, co mówią eksperci. To ten sam, który nakarmił cały lud na pustyni manną z nieba. Ten sam, który zamienił wodę w wino. To samo, co może przynieść dzisiejszy dzień uwolnienie, leczenie i zaopatrzenie o Twoim domu. Nie zniechęcaj się z powodu małego. To małe wydarzenie w rękach Boga staje się cudem. Kontynuuj do samego końca, bo najlepsze dopiero przed tobą. Czy kiedykolwiek spotkałeś się z sytuacją tak niemożliwą, że pomyślałeś, to nie może zadziałać? Może diagnoza lekarska, która wydawała się ostateczna, sprawa sądowa, w której wydawało się, że wszystko jest stracone, a może nawet związek, który wydawał się nie do naprawienia. Ale powiem ci coś, co zmieni sposób, w jaki postrzegasz tę sytuację. Nadprzyrodzony Boga jest nadal realne. On się nie zmienił, nie stracił swojej mocy. Ten sam Bóg, który w przeszłości sprawił, że niemożliwe stało się faktem, jest Bogiem działającym w teraźniejszości. Czy pamiętasz otwarcie Morza Czerwonego? Mojżesz stanął przed przeszkodą, która w oczach ludzi nie miała rozwiązania. Zbliżyła się armia faraona i ludzie zostali uwięzieni.
Ale Bóg uczynił to, co było niemożliwe. Otworzył morze i lud izraelski przeprawił się na suchym lądzie. To nie tylko historia starożytna, jest to żywy dowód na to, że kiedy wkracza Bóg, prawa fizyki i logiki nie mają zastosowania. To nadprzyrodzony Bóg działa w sposób, którego nie jesteśmy w stanie zrozumieć naszymi ograniczonymi umysłami, ale On to robi. Inny klasyczny przykład. Zmartwychwstanie Łazarza. Czy zastanawiałeś się kiedyś nad sytuacją, w której nadzieja już umarła, a ziścił się najgorszy scenariusz? Jezus przybył, gdy Łazarz był już pochowany od 4 dni. Nie było już nic do zrobienia, ale Jezus powiedział: Łazarzu, wyjdź! I podniósł się ponownie. To nie była alegoria, była to demonstracja, że dla Boga życie nie ma granic. Potrafi przywrócić nawet to, co wydawało się całkowicie utracone. Teraz pomyśl zwycięstwo Dawida o Goliacie. Prosty pasterz z 1000 kamieniem i procą przeciwko najstraszniejszemu wojownikowi wszechczasów. Matematyka była prosta, Dawid nie miał szans. Ale kiedy Bóg wkracza do bitwy, matematyka się zmienia. Gigant upadł i zwycięstwo został dany nieprawdopodobnemu. To nadprzyrodzony Boga jest tak. On wybiera to, co nieprawdopodobne, aby objawić swoją chwałę. A oto najważniejsza kwestia. Bóg, który uczynił to wszystko i wiele więcej, jest tym samym, który jest teraz z tobą. Nie zmienił się. Ten sam zwycięstwa, ten sam cuda może wydarzyć się już dziś w twoim życiu. Może jeszcze tego nie widzisz, ale modląc się z wiarą, uruchamiasz Bożą moc w sytuacjach niemożliwych. Kiedy więc wiatr wydaje się przeciwny, a drzwi wydają się zamknięte, pamiętaj, nadprzyrodzony Boga jest nadal realne. Potrafi zmienić wszystko w jednej chwili. Przygotuj się, bo Bóg zamierza zrobić dla ciebie coś niesamowitego. Wyobraźcie sobie tę scenę. Zostajecie skazani na śmierć przez lekarzy, specjalistów, tych, którzy wszystko rozumieją, albo kto wie, znajdziesz się w sytuacji, z której nie ma wyjścia, presja jest wielka, a ból nie do zniesienia. Dokładnie tak się stało z król Ezechiasz. Otrzymał bezpośrednie przesłanie od Boga za pośrednictwem proroka Izajasza. Uporządkuj swój dom, bo umrzesz i nie wyzdrowiejesz. To była ostateczna diagnoza, bez szans na wyleczenie.
Ale Ezechiasz nie przyjął tego wyroku i nie musisz akceptować wyroku, który życie lub okoliczności chcą na ciebie nałożyć. Zamiast poddać się rozpaczy, Ezechiasz zrobił coś prostego, ale potężnego. On modlił się. I nie była to byle jaka modlitwa. Zwrócił się do Boga, uniżył się przed Nim i zuchwale prosił: Panie, wspomnij na mnie, na moją wierność i oddanie. Daj mi więcej czasu. A wiesz, co się stało? Bóg wysłuchał modlitwy króla i w odpowiedzi odesłał proroka z powrotem, aby powiedzieć: dodam 15 lat do twojego życia. Ezechiasz otrzymał leczenie i inne przywrócenie, o czym nikt nie myślał, że jest możliwy. Ten odcinek uczy nas czegoś fundamentalnego. Modlitwa ma władzę zmienić miejsca docelowe. Ezechiasz mógł po prostu zaakceptować to, co zostało ustalone, ale tak się nie stało, nie dostosowany. Wierzył, że Bóg może zmienić jego historię. I oczywiście Bóg właśnie to zrobił. Kiedy sytuacja wydaje się ostateczna, wiara i inne modlitwa ze szczerym sercem może odwrócić nawet najciemniejszą sytuację. Być może mówisz: ale co jeśli się pomodlę i nie otrzymam tego samego natychmiastowego cudu? Nie zniechęcaj się. Modlitwa to nie tylko przepis na szybki cud, ale akt zaufania. Kiedy się modlisz, oddajesz się w ręce Boga i to jest to transformator samodzielnie. Często modlitwa nie tylko przynosi zaopatrzenie lub leczenie natychmiastowe, ale daje nam siłę i wytrwałość iść do przodu, nawet w obliczu trudności. To, co zrobił Ezechiasz, było zaufaniem, nawet jeśli wszystko wydawało się stracone. Nie czekał biernie, aż wszystko się zmieni. Modlił się i czekał wiara. Ta historia jest zaproszeniem dla ciebie, abyś także uwierzył, że niemożliwe można przekształcić. Bóg może odwrócić to, co wydawało się nieodwracalne. Bez względu na to, z czym zmagasz się, On ma moc przynieść uwolnienie i zwycięstwo. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że Bóg milczy, nawet wtedy, gdy najbardziej tego potrzebowałeś? Kiedy ból jest tak silny, że chcesz po prostu usłyszeć słowo pocieszenia lub zobaczyć natychmiastową reakcję. Prawda jest taka, że czasami Bóg wydaje się milczeć, ale to milczenie nie oznacza opuszczenia. W rzeczywistości działa On w sposób, którego nie jesteśmy w stanie dostrzec i to milczenie może być kluczową częścią Jego planu. Milczenie Boga jest najczęściej strategiczne. Wydaje się to paradoksalne, prawda?
W czasach wielkiej potrzeby Bóg wydaje się nieobecny, ale chcę, żebyście zrozumieli jedno. Bóg nie jest daleko. On jest w każdym szczególe twojego życia, nawet w cichych chwilach. Izajasz 40:31 mówi: ci, którzy czekają na Pana, odzyskują siły. Ten werset uczy nas, że czas oczekiwania nie jest czasem straconym. Jest to czas przygotowań. Kiedy czekasz, Bóg działa za kulisami, kształtując coś znacznie większego niż możesz zobaczyć. Widzisz, jednym z najlepszych przykładów jest cisza Boga przed śmiercią Łazarza. Kiedy Jezus dowiedział się, że Łazarz jest chory, nie poszedł od razu, aby go uzdrowić. Wręcz przeciwnie, potrzebował kilku dni, aby się tam udać. W tym czasie Łazarz zmarł. Ale po przybyciu Jezus zrobił co cud najbardziej niezwykłe. Wskrzesił Łazarza z martwych. Te dni ciszy i oczekiwania miały swój cel. Cud Jezusa był tym bardziej chwalebny z powodu opóźnienia. A co to ma wspólnego z twoim życiem? Czasami milczenie Boga nie jest oznaką, że Mu nie zależy. Jest to szansa na udoskonalenie waszej wiary. To w ciszy uczysz się czekać z cierpliwością i ufnością, wiedząc, że On nigdy nie zawodzi. Ten czas oczekiwania to czas, w którym Bóg wzmocni twoją wiarę, rozwinie w tobie wytrwałość i wzbudzi serce, które naprawdę Mu zaufa. Nie tylko ze względu na to, co może zrobić, ale także ze względu na to, kim jest. Bóg dokładnie zna właściwy moment na działanie. On ma pełny obraz swojego życia, podczas gdy my widzimy tylko jego część. Cisza jest zaproszeniem do jeszcze większego zaufania Jego suwerenności. On wie, co jest dla ciebie najlepsze, a kiedy w końcu odpowie, będzie to zgodne z Jego wolą. Idealne rozwiązanie, w idealnym czasie. Kiedy więc poczujesz, że Bóg milczy, pamiętaj, On działa. On jest przygotowanie coś większego, coś, czego jeszcze nie widać. Trzymajcie się, módlcie się, miejcie nadzieję. Odpowiedź jest już w drodze i będzie potężniejsza niż sobie wyobrażasz. Czy kiedykolwiek znalazłeś się w sytuacji, w której wydawało się, że nic więcej nie da się zrobić? Być może twoje zdrowie jest słabe, twoje finanse znajdują się w kryzysie lub twoje serce jest zranione głębokim bólem.
W takich momentach modlitwa to najpotężniejsze źródło, z jakiego możesz skorzystać. Modlitwa to nie tylko proszenie Boga o coś, ale narzędzie transformacji. Kiedy modlimy się z wiara, zaczyna się dziać coś nadprzyrodzonego. To nie sama modlitwa dokonuje cudu, ale wiara w to, że Bóg może działać, że On jest ściąć i potężny, aby dokonać tego, co wydawało się niemożliwe. Pomyśl o leczenie. Być może zmagasz się z chorobą, której lekarze nie wiedzą, jak leczyć. A może twoje ciało jest zmęczone i zużyte. Modlitwa o uzdrowienie to nie tylko proszenie ciała o powrót do zdrowia, ale wołanie o nadprzyrodzone odnowienie. Bóg jest stwórcą ludzkiego ciała i ma moc przyniesienia życia i przywrócenie, gdzie wydaje się, że nie ma już nadziei. Kiedy się modlimy, prosząc, aby wola Boża objawiła się w naszym życiu, On może dokonać uzdrowienia fizycznego, emocjonalnego i duchowego w sposób, którego naturalne oczy nie mogą zobaczyć. A co z zabezpieczenie finansowe? Być może nieustannie zmagasz się z regulowaniem rachunków lub nawet starasz się znaleźć źródło dochodu. Bóg jest Bogiem zaopatrzenia. Zna każdą potrzebę i obiecuje ją zaspokoić zgodnie ze swoją wolą. Modlitwa o zaopatrzenie nie polega jedynie na proszeniu o pieniądze lub dobra materialne. To się prosi mądrość pod boskim kierownictwem i sercem gotowym zarządzać wszystkim, co On złoży w twoje ręce. Kiedy się modlimy, duchowe wyzwolenie prosimy Boga, aby zerwał niewidzialne łańcuchy, które nas więzią. Może to być uzależnienie, strach, poczucie bezradności. Bóg specjalizuje się w przynoszeniu uwolnienie, gdzie wróg chce nas trzymać w pułapce. Kiedy wołasz do Pana, On zaczyna działać w twoim duchu, zrywając łańcuchy i przynosząc transformacja kompletny. Ale co z przyczyny w sądzie? Kiedy stajesz przed problemem prawnym, wiesz, jak bolesne może być oczekiwanie na decyzję. Ale modlitwa może zmienić nawet najtrudniejsze scenariusze. Bóg ma moc poruszania serc, zmiany decyzji i działania w sposób, którego nikt się nie spodziewa. Drzwi mogą się otworzyć w cudowny sposób, jeśli zaufasz Bogu i modlisz się wiara. I na koniec, kiedy się modlisz zranione serca, Bóg nie tylko leczy ból, ale przywrócić radość. Niezależnie od tego, czy jest to zerwany związek, utracona przyjaźń, czy serce naznaczone rozczarowaniem, Bóg jest Bogiem, który przywrócić wszystko, co uległo zniszczeniu.
Modlitwa jest punktem wyjścia dla wszystkich tych przemian. Ona jest kluczem, który otwiera drzwi do cud, a leczenie, a uwolnienie i inne zaopatrzenie nadprzyrodzony. Nie rezygnujcie więc z modlitwy, bez względu na to, jak niemożliwa wydaje się sytuacja. Bóg słyszy Twoją modlitwę i jest gotowy do działania. To, co wydawało się stracone, może takie być przywrócony, a to, co wydawało się niemożliwe, może stać się rzeczywistością. Czy wiesz, że jest to jeden z najskuteczniejszych sposobów aktywować? Czy Bóg poprzez swoje słowa ma nadprzyrodzoną moc? Do oświadczenia to, co robimy, ma moc zmiany naszej rzeczywistości. A kiedy mówimy słowami zwycięstwo, z wiara i ufając w to, co Bóg może zrobić, dostosowujemy nasze serce i umysł do Bożych celów. Bez względu na to, jak sytuacja przedstawia się obecnie, Biblia uczy nas, że życie i śmierć są w mocy języka. Kiedy zaczniesz głosić, co Bóg obiecuje dla twojego życia, zaczniesz widzieć ruchy w świecie duchowym, co znajdzie odzwierciedlenie w świecie przyrody. Trudno uwierzyć, gdy wszystko wokół mówi inaczej, prawda? Ale to właśnie w tych momentach tak jest, deklaracje zwycięstwa stać się jeszcze potężniejszym. Niemożliwe już zaczęło się poruszać. To zdanie, które możesz zacząć powtarzać każdego dnia, nawet jeśli wydaje się, że nic się nie zmienia. Każde słowo wypowiedziane z wiarą jest ziarnem zasianym w glebę nadprzyrodzony Boga. Nawet jeśli twoje oczy nie widzą, świat duchowy reaguje na twoją wiarę. Pamiętać, każda łza zamieni się w radość. Kiedy twoje serce jest ciężkie, może się to wydawać pustym frazesem, ale tak jest prawda, który jest w stanie zamienić każdą bolesną sytuację w szansę zwycięstwo. Bóg nie pozostawi twoich łez bez odpowiedzi. Każdą chwilę bólu, każde cierpienie, przez które przeszedłeś, On może zamienić się w świadectwo wspaniałe. Będziesz mógł spojrzeć wstecz i zobaczyć, jak Bóg użył czegoś, co wydawało się przegraną bitwą, aby sprowadzić cię do miejsca triumf. I więcej, Bóg zamienia ból w świadectwo. Jeśli przechodzisz proces uzdrawiania, czy to emocjonalnego, czy fizycznego, pamiętaj, że to nie koniec. To jest część twoje świadectwo, o czym wkrótce opowiesz. Zobaczysz zwycięstwo Boga objawiającego się w tak potężny sposób, że będzie to miało wpływ na otaczających go ludzi.
To, co wydawało się przeszkodą nie do pokonania, będzie dla ciebie platformą do podzielenia się tym, jak Bóg jest w stanie przemienić wszystko, nawet to, co wydaje się końcem. Deklaracje zwycięstwa są przypomnieniem dla twojej duszy i potwierdzenie wiary w tym, co Bóg może zrobić. Kiedy mówisz, jestem więcej niż zwycięzcą, zwycięstwo jest moje w Chrystusie, nie mówisz tylko pustych słów. Głosisz tak zwu prawda, które odmienią twoją rzeczywistość. Nie czekaj najpierw, aż okoliczności się zmienią. Ogłoś zwycięstwo Boga nad nimi i zobacz, jak niemożliwe staje się możliwe. Więc zacznij już dziś. Oznajmiaj z wiarą, niemożliwe już się zaczęło. Każda łza zamieni się w radość. Bóg zamienia ból w świadectwo i inne zwycięstwo, to już jest Twoje. W imieniu Jezusa. Bóg już zaczął działać w Twoim życiu. Być może nie widzisz jeszcze wszystkich rezultatów, ale mogę Cię zapewnić, że nawet w najcichszych chwilach On pracuje za kulisami, przygotowując dla Ciebie to, co najlepsze. Odpowiedzi na Twoje modlitwy są już w drodze, a każdy krok, który podejmujesz z wiarą, jest o krok bliżej obiecanego przez Niego zwycięstwa. Nie poddawaj się teraz. To wytrwałość jest to klucz do zobaczenia spełnienia cudu, który ma nadejść. Czasami proces czekać. Może to być trudne, zwłaszcza gdy oznaki zmian nie są widoczne. Ale pamiętaj, Bóg ma całkowitą kontrolę nad Twoim życiem i doskonale zarządza wszystkim. To, czego teraz doświadczasz, jest tylko częścią Ciebie, świadectwo z zwycięstwo. Skomplikowane i pełne wyzwań sytuacje, przed którymi stajesz, dzisiaj będą tymi samymi, które jutro posłużą do uwielbienia imienia Bożego. Twój wytrwałość to wzmocni Twoją wiarę, a Twoja wiara otworzy niemożliwe drzwi. Nieważne, jak trudna jest ta ścieżka, bez względu na to, ile razy czujesz się zmęczony i zniechęcony, Bóg mówi: już zacząłem w Tobie dzieło i nie ustanę, dopóki go nie dokończę. Każdą modlitwę, którą wypowiadasz, każdy krzyk, każdy krok w kierunku niemożliwego, Bóg słucha i przygotowuje dla ciebie cud. Odpowiedź może zająć trochę czasu, ale nigdy nie będzie za późno. Bóg nigdy nie zawodzi w Jego obietnicy zaopatrzenia, uzdrowienia i odnowienia. Czas podjąć decyzję.
Czy nadal będziesz się modlić, mieć nadzieję i ogłaszać zwycięstwo, czy też pozwolisz, aby okoliczności zwyciężyły? Wybór należy do ciebie, ale chcę cię zachęcić, abyś pozostał stanowczy. Bóg już zaczął działać, a zwycięstwo jest w twoim zasięgu. Nieważne, jak bardzo wróg będzie próbował cię zniechęcić, pamiętaj, że masz moc nadprzyrodzony u twojego boku. Zatem módlcie się dalej, wierzcie i głoście, że cud się dzieje. Zwycięstwo jest już twoje. Podziel się tą wiadomością z każdym, kto potrzebuje cudu, ponieważ Bóg dokona niemożliwego. To się już zaczęło, a najlepsze dopiero przed nami. Teraz, kiedy już usłyszałeś i modliłeś się o cuda, pozostała tylko jedna rzecz do zrobienia – wytrwać. Modlitwa to nie tylko czas, aby wołać do Boga, ale także okazja, aby dostosować swoje serce do Jego celu w stosunku do twojego życia. To, co wydawało się niemożliwe, staje się żyznym polem Bożego działania. Bóg już zaczął działać, a odpowiedź jest w drodze. Wiara, którą dzisiaj wcielisz w życie, jest ziarnem cudu, który wkrótce się objawi. Ale podróż nie kończy się tutaj. To codzienna modlitwa jest kluczem do utrzymania Twojego mieć nadzieję żyje, aby kontynuować deklarację zwycięstwo, nawet jeśli reakcja nie jest natychmiastowa. Nie pozwól, aby wątpliwości powstrzymywały cię od tego, co Bóg dla ciebie przygotował. Kontynuuj chodzenie z Nim, wierząc, że we właściwym czasie cud się stanie. A teraz zapraszam odbijać. Jakie kroki możesz podjąć dzisiaj, aby wzmocnić swoją wiarę? Co możesz zrobić, aby kultywować stałe i wytrwałe życie modlitewne? Bóg jest po twojej stronie i jest gotowy dokonać tego, co wydaje się niemożliwe, ale to twój wybór, czy kontynuować podróż wiary i modlitwy. Jeśli poruszył cię ten przekaz, to zapraszam, subskrybuj kanał, aktywuj powiadomienia i śledź więcej treści, które pomogą ci wzmocnić twoją podróż. Jesteśmy w tej drodze razem, modląc się i wierząc, że z Bogiem wszystko jest możliwe.